Serdecznie na konferencji prasowej przed naszą interwencją poselską wspólnie z panem posłem Pawłem Jabłońskim oraz panem posłem Michałem Moskalem będziemy szli do Ministerstwa Obrony Narodowej, żeby uzyskać szczegółowe informacje odnośnie bulwersującej, ale mogę chyba bardziej powiedzieć groźnej informacji, która została dzisiaj przekazana przez media, przez telewizję Republika. Centralny plan rzeczowy, który przygotowywany jest przez ministra obrony narodowej, ma zostać ścięty o pięćdziesiąt siedem miliardów złotych w perspektywie najbliższych trzech lat. To jest ścięcie wydatków o blisko dwadzieścia pięć procent. Sytuacja bulwersująca, sytuacja groźna, patrząc na to, że za naszą wschodnią granicą toczy się wojna. Na co te środki są przekazywane? Szanowni Państwo, te środki właśnie z Centralnego Planu Rzeczowego są przekazywane na uzbrojenie, na wyposażenie sprzętu wojskowego, na mundury, ale także na budowę nowych jednostek wojskowych i to właśnie na bazie tej filozofii rządów Donalda Tuska ma zostać wstrzymane. Już nie wspominając o tym, że z pisma, które jest w przestrzeni publicznej pana generała Kukuły, szefa sztabu generalnego, wynika, że ten flagowy program, który miał być rządu Donalda Tuska, Tarcza Wschód, nie miałby żadnego finansowania. Właśnie w, właśnie w ramach tej interwencji poselskiej chcemy uzyskać szczegółowe informacje w tym zakresie. Chcemy konkretne te dokumenty, te pisma związane z tymi, tym, tym obcięciem finansowania w wysokości pięćdziesięciu siedmiu miliardów złotych na polskie bezpieczeństwo. Szanowni Państwo, my będziemy chcieli uzyskać konkretne pisma. To, co jest w przestrzeni medialnej, jest oczywiście e, informacjami, która, które spowodowały, że tutaj właśnie jesteśmy. E, I także będziemy chcieli uzyskać informacje od kierownictwa resortu obrony narodowej, e, dlaczego wbrew temu, co mówili, że finansowanie polskiej armii jest dla nich priorytetem, na dokumentach wynika zupełnie co innego. Te kluczowe programy, na które, które zostały przygotowane przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, zakupy takich, takiego sprzętu jak czołgi K dwa, czołgi Abrams, armatohaubice K dziewięć, czy też wyrzutnie HIMARS, wyrzutnie Chunmoo, no właśnie z Centralnego Planu Rzeczowego miały być finansowane, a dziś wiemy, dziś z pisma Ministerstwa Obrony Narodowej do e, Sztabu Generalnego i odpowiedzi pana generała Kukuły, e, który wprost napisał, że obcięcie budżetu o pięćdziesiąt siedem miliardów złotych doprowadzi do tego, że polskie bezpieczeństwo, polskie starania o to, żeby polska armia była jeszcze bardziej silna, zostanie ukrócone. My się na to nie zgadzamy, my przeciwko właśnie takiemu działaniu rządów, rządu Donalda Tuska protestujemy i właśnie w ramach tej interwencji będziemy w pierwszej kolejności chcieli komplet dokumentów, ale oczywiście w tym momencie żądamy również, żeby te szkodliwe działanie zostało zatrzymane.
Szanowni Państwo, rząd Donalda Tuska jedno mówi, drugie robi. Jedno obiecuje, jedno deklaruje, a co innego zupełnie jest w dokumentach. Z jednej strony mamy zapewnienia o tym, że będzie modernizowana polska armia, że będą zwiększane wydatki, a z drugiej, kiedy spojrzymy na to, co rzeczywiście oni zamierzają zrobić, na te pisma, które zostały dzisiaj przez media ujawnione, widzimy, że niestety mamy do czynienia z powrotem do procesu, który obserwowaliśmy niestety w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego, czyli obniżanie zdolności obronnych Wojska Polskiego, likwidacja jednostek wojskowych, zmniejszanie liczebności polskiej armii. Tak to wtedy wyglądało. Co gorsza, jeszcze mamy do czynienia z totalną niekompetencją tego rządu w sferze międzynarodowej. Donald Tusk mówił, że udało mu się doprowadzić do tego, że Unia Europejska będzie finansowała, współfinansowała w ogromnym stopniu nasze wydatki na obronność. Kilka godzin później okazało się, że kanclerz Scholz to zablokował. Kanclerz Scholz potraktował Donalda Tuska właśnie jak parobka. Tak to zostało wczoraj określone. Niestety jest to prawda. Mówię niestety, bo nie powinniśmy godzić się na to, żeby polski premier, ktokolwiek by nim był, był w taki sposób traktowany przez kanclerza Niemiec. To jest sytuacja absolutnie niedopuszczalna. Będziemy dzisiaj z panami posłami weryfikować i w Ministerstwie Obrony, i w Sztabie Generalnym, co tak naprawdę się dzieje. O ile zamierzają zmniejszyć finansowanie na naszą obronność, a przede wszystkim dlaczego to robią, jaka jest tego przyczyna, bo wygląda to wszystko bardzo podejrzanie, jest to rzeczywiście bardzo, bardzo groźne. Jest to potężne zagrożenie dla naszego bezpieczeństwa w sytuacji, kiedy mamy wojnę tuż za naszą wschodnią granicą. Nie można ograniczać wydatków obronnych, nie można do, doprowadzać do tego, żeby te kontrakty, które za rządów Prawa i Sprawiedliwości na wiele lat zostały zawarte, po to, żeby zabezpieczyć naszą przyszłość, żeby te kontrakty zostały wypowiedziane i to jeszcze może się okazać, że będziemy musieli za to płacić jakieś kary umowne, jeśli to będzie z naszej winy. W tle mamy też doniesienia o lobbingu niemieckich firm zbrojeniowych, francuskich firm zbrojeniowych. My nie jesteśmy przeciwni współpracy z rzetelnymi dostawcami, tylko że problem polega na tym, że tak naprawdę w tej chwili nie ma nic konkretnego na stole, poza tym, że jest ogromne zagrożenie dla kontynuacji modernizacji polskiego wojska. Będziemy właśnie dlatego dzisiaj i w kolejnych dniach w tej sprawie interweniować.
Szanowni Państwo, nikt nie kłamie tak jak Donald Tusk. Pierwsze zaczął od tego, od opowiadania historii o projekcie Tarcza Wschód, niby jego własnej autorskiej inicjatywie, która po interwencji naszych parlamentarzystów okazała się, że nie istnieje w Ministerstwie Obrony Narodowej, a gdy zaczęła być pośpiesznie konstruowana, okazała się być po prostu zbiorem inicjatyw rozpoczętych zarządów Prawa i Sprawiedliwości za premiera Mariusza Błaszczaka. Następnie komunikował, że te przedsięwzięcia, ale także inne przedsięwzięcia związane chociażby z obroną przeciwlotniczą, będą finansowane ze środków Unii Europejskiej. To kłamstwo miało tak krótkie nogi, że nie utrzymało się nawet kilku godzin, gdy zostało zdementowane z Brukseli <clears throat> i okazało się, że finansowania w żadnym wypadku nie będzie. A Donald Tusk został w taki sposób potraktowany przez kanclerza Scholza, Jak sam traktuje Władysława Kosiniaka-Kamysza. Aż w końcu mamy to trzecie kłamstwo, czyli to, co się okazało w ostatnich godzinach. Czyli według pisma pokazanego przez telewizję Republika okazuje się, że finansowania na Tarczę Wschód, na obronę przeciwlotniczą, ale również na inne programy związane z rozwojem i modernizacją naszej armii nie będzie również środków w naszym, w polskim budżecie. Te środki w latach dwa tysiące dwudziestym piątym do dwa tysiące dwudziestego ósmego mają zostać ograniczone o dwadzieścia pięć procent. W dwa tysiące dwudziestym ósmym roku to jest ponad czterdzieści procent, gdzie te środki zostaną ograniczone. Nie ma żadnych prognoz makroekonomicznych, analiz, które by uzasadniały tego typu cięcia z obszaru, który jest dla nas niezwykle ważny. Dlatego dzisiaj będziemy się w tej sprawie stanowczo sprzeciwiać, tak jak sprzeciwił się temu sztab generalny, mówiąc o tym, że takie działanie będzie paraliżować polską armię, będzie paraliżować nie tylko te projekty rozpoczęte za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości, które od dwa tysiące piętnastego roku zmieniały Wojsko Polskie, ale również te zaczęte w ostatnich miesiącach. My dzisiaj musimy zadać tutaj jedno kluczowe pytanie. Kto podjął decyzję o tym, żeby wypompowywać pieniądze z bezpieczeństwa Polski, z bezpieczeństwa Polaków i przeznaczać je na bliżej nieznane cele? I kolejne pytanie, które trzeba dzisiaj zadać marionetkowemu ministrowi Władysławowi Kosiniakowi-Kamyszowi. Czy on w ogóle wie, co dzieje się w jego Ministerstwie Obrony Narodowej i czy ma kontrolę nad tym, jak będą realizowane te programy, na które najwidoczniej jego premier nie da mu finansowania?
Jeżeli są jakieś pytania, szanowni państwo. Jeżeli nie ma, to jeszcze może jedną rzecz powiem, bo to jest z informacji, która trafiła do nas jako parlamentarzystów. Osoba, która korespondowała z pan, osoba, która korespondowała z panem generałem Kukułą, no została zwolniona, czyli widać, że już pan minister Kosiniak-Kamysz szuka kozła ofiarnego tej sytuacji, ale trzeba także o tym wspomnieć, szanowni państwo, że dyrektor Departamentu Budżetowego został zwolniony dopiero po tym, jak dziennikarze telewizji Republika zaczęli zadawać pytania w tej sprawie. Czyli, szanowni państwo, nie dajmy się nabrać. Ci ludzie są bardzo niebezpieczni i nie dbają o polskie bezpieczeństwo i teraz będą mówili, że to była pewnie samowolka dyrektora budżetowego, ale wiemy o tym i to panowie posłowie, pan poseł Jabłoński, pan poseł Moskal mówili o, ta, o tym w, w czasie swojej wypowiedzi. To, co się dzieje teraz, to jest pewna filozofia działania, którą przerabialiśmy w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące czternastego i nie ma zgody, szanowni państwo, ze strony Prawa i Sprawiedliwości, ale także większości Polek i Polaków do tego, ażeby wrócić do tej filozofii. Żądamy kontynuacji programów zbrojeniowych, które zostały zapoczątkowane przez rządy Prawa i Sprawiedliwości, bo to jest polska racja stanu i wszyscy powinniśmy w tym zakresie dbać o to, żeby środki na polskie bezpieczeństwo się znalazły. Przygotowaliśmy w ustawie o obronie ojczyzny cztery procent na P K B. Jesteśmy liderem w NATO wydatków na e, obronność. W Lasce Marszałkowskiej, w zamrażarce pana marszałka Hołowni leży projekt Prawa i Sprawiedliwości, który także został przygotowany, pięć procent na P K B i dzięki staraniom pana premiera Mateusza Morawieckiego, pana premiera Mariusza Błaszczaka wydatki na uzbrojenie nie wliczają się do naszego zadłużenia, więc mówienie o tym, że trzeba przycinać wydatki, bo pan minister Domański sobie nie radzi z budżetem, no również nie znajdują pokrycia w rzeczywistości. Teraz udajemy się na konfer- teraz udajemy się na interwencję poselską do ministra obrony narodowej. Po tej interwencji poselskiej jedziemy do sztabu generalnego, żeby również porozmawiać z panem generałem Kukułą, który przeciwstawił się właśnie tym chorym planom rządów Donalda Tuska, rządu Donalda Tuska i pana premiera Kosiniaka-Kamysza.